Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni, ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć. Ostrzeż paladynów Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik Oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego.
Hej, ty! Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej znaczenie jest znacznie mniejsze. Nie udało mi się do końca rozszyfrować wyrytych na niej znaków, ale wydają się one przekazywać historię prastarej kultury. Weź ją, jeśli chcesz. Do niczego mi się nie przyda.